Powiedział o naszej wizycie, to <clears throat> muszę wam jeszcze powiedzieć, proszę państwa, że no, wiedzieliśmy, że jedziemy do organu przed skład, który nie jest w rozumieniu naszych przepisów ani międzynarodowych sądem, no niemniej jednak musieliśmy przed nim stanąć. To było prawie że uczucie traumatyczne, wierzcie nam. Nic tam się nie liczy i żadne procedury i żadne zasady. Ta władza opierała reformę wymiaru sprawiedliwości, takie sztandarowe projekty to było co? Losowanie i jawność, prawda? Wszystko miało być jawne, losowane składy, żadnych manipulacji. W ustawie dotyczącej postępowania dyscyplinarnego sędziów takie przepisy były od dawna. Cóż, kiedy one nie obowiązują w Izbie Dyscyplinarnej i nie mają zamiaru tego przestrzegać i wprost o tym piszą. Jawność też została oczywiście wyłączona. Z naszego posiedzenia nie było relacji wideo, ale widzieliście Państwo na relacji ze sprawy sędziego Łączewskiego, kiedy tak naprawdę publiczność została wyrzucona przez policję. I tak wygląda ten wymiar sprawiedliwości, jaki oni zaczynają sprawować. Nie życzę wam nigdy i nikomu, żeby w taki sposób być potraktowanym. Powiem to, bo mam umocowanie, proszę państwa. Pani sędzia świetnie się trzymała, której bronimy, ale już przypłaciła to zdrowiem. Była osobą naprawdę zdrową. Lekki, ale jednak poważny zawał serca skończony zabiegiem chirurgicznym. Także takie są konsekwencje ich działań. My się trzymamy, my walczymy, natomiast mamy świadomość, że mimo wszystko to tak się odbija na naszym zdrowiu, ale też wiemy, że jeśli wam by przyszło stawać przed takim sądem, to naprawdę też się tak może skończyć. Jeszcze raz dziękuję bardzo, że jesteście.